Dzień dobry z ogrodu Matyldy. Dzisiaj zapraszam na szczególny raport, ponieważ pokażę, jak mieszkają mieszkańcy mojego ogrodu. Zaczynam od pająka Mariana, który mieszka przy mojej chatce. Wspina się tutaj do góry po nici. Bliską sąsiadką pająka Mariana jest mucha Gryzelda, którą pająk lubi, a właściwie lubi wymyślać potrawy z muchy Gryzeldy. Ale na szczęście mucha jest szybsza od pająka i jeszcze nie udało mu się jej upolować. Już widoczny kopiec kreta Pafnucego z czerwonymi drzwiami. Tu mieszka kret Pafnucy. Trzeba 3 razy zastukać i wtedy kret wychodzi. Można z nim załatwiać wszystkie sprawy, a szczególnie te trudne i nierozwiązane, ponieważ kret Pafnucy jest detektywem. Teraz idziemy do małej szklarni, w której mieszka mały robaczek. Mały robaczek jest marzycielem. I tak mieszka. Mały drewniany domek, huśtawka, kwiatek, dywanik. Mały robaczek jest marzycielem, ponieważ całe życie marzy o tym, żeby być duży. A jest malutki. Pozdrawiamy naszego ogrodowego stracha na wróble Henia. I przed nami oczko wodne, w którym mieszka żaba Helena. Domek żaby Heleny jest na wyspie, więc pływa. I żaba Helena bardzo często siedzi sobie przed domkiem i obserwuje, co dzieje się w moim ogrodzie. Teraz zmierzamy do narzędziownika tego różowego domku. A w narzędziowniku mieszka Kosarz Roman, który jest majsterkowiczem. Więc chyba Was nie dziwi, dlaczego tutaj mieszka. W różowym domku trzymam różne ogrodowe narzędzia, również te narzędzia niebezpieczne czy elektryczne. I zmierzamy do kolejnego domku naszego mieszkańca, naszego ogrodowego romantyka. To jest domek ropucha Bogumiła, a właściwie duża sterta liści przy wielkim balu z drewna. Jego najbliższą sąsiadką jest mieszkająca w kompostowniku dżdżownica Eulalia. Ma dwupiętrowy domek z pięknym tarasem. Teraz idziemy do kolejnego mieszkańca, który mieszka pod choinką.
O, a kogo ja tu widzę?
A, cześć Matylda!
No dzień dobry, szalony pan Awokado, a co ty tutaj porabiasz?
A odpoczywam w cieniu tu przy konopiach.
Ach, no to wspaniale. A ja pokazuję naszym widzom, jak mieszkają mieszkańcy naszego ogrodu.
A, hurra! Pozdrów wszystkich!
No dobrze, pozdrowie. To odpoczywaj sobie tutaj, ja idę dalej. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Spotkaliśmy szalonego pana Awokado w jego ulubionym miejscu. A teraz domek pasikonika Zdzisława pod choinką. I zaraz obok pasikonika jest domek żuka Onufrego, który jest filozofem. Jego domek jest pod choinką i pomiędzy rabatkami z ogórkami. Tuż niedaleko, na rabatce z czerwoną porzeczką, mieszka jednooka nornica. Zielone drzwiczki do domku, niewielka sterta chrustu. Tak mieszka jednooka nornica. No i ostatni domek naszego mieszkańca. Tutaj mieszka Trzmiel Stefan, który jest kierownikiem tego ogrodu, a jego domek znajduje się przy rabatce z roślinami miododajnymi. Trzmiel Stefan jest najbardziej popularny, ponieważ powstała pierwsza z serii bajek w ogrodzie Matyldy opowieść właśnie o Trzmielu Stefanie, Zaginięcie Trzmiela Stefana. Ponieważ był taki dzień, kiedy nam się trzmiel w ogrodzie zagubił, ale na szczęście się już odnalazł. Pozdrawiam wszystkich z ogrodu Matyldy. Serdecznie Was do ogrodu zapraszam. Do zobaczenia wkrótce.